Jakie piękne zobrazowanie tego, czym często jest nasze życie i co przypomina. Popatrzcie, tutaj płynie woda, ale kawałek dalej ona jest nieruchoma. Pod spodem płynie, ale na wierzchu jest lód, nieruchomość. Jeszcze raz to przybliżę. Tu płynie, tam nie płynie, ale tylko na zewnątrz, na powierzchni jest zmrożona. Popatrzcie, jak niewiele trzeba, żeby wszystko stało się przepływem, żeby wszystko płynęło. I jak bardzo jest to nieprawda, bo pod spodem przecież wszystko się miesza i płynie. Co nas tak zmraża na powierzchni? Co nas tak odcina od tego przepływu? Ano nasze doświadczenia, to co uznaliśmy za istotne, ważne, nasze punkty widzenia, nasze poglądy, nasza indywidualna perspektywa, która odcina nas od tego przepływu, mówi: z tobą nie płynę, nie pasujesz do mnie, albo to płynięcie jest zbyt bolesne, bo tak uznałem, bo tak doświadczyłem. Przecież pod spodem, pod tym lodem i tak to płynie razem. Czyli jest to iluzją, którą podtrzymujemy, bo mamy takie zdanie, takie doświadczenie, taką urazę, taki punkt widzenia, że to jest oddzielone ode mnie. Sama się oddzielam, czy sam się oddzielam poprzez ten lód, który buduję, tę barierę, ten mur. Spójrzcie głębiej. Pod tą taflą wszystko jest jednym. Jakby to było wreszcie to uznać i odprężyć się do przepływu, a nie znieruchomieć w lodzie jako swojej racji. Tego nam życzę, żeby się tak nie oddzielać jak to jezioro, na pół podzielone. Nie jesteś jedną częścią, jesteś wszystkim. A wszystko zawsze płynie, nigdy nie stoi. Nigdy.